Witam wszystkich. Dziś na stół warsztatowy wjeżdża gruby sprzęt. Tak się on prezentuje. Powiem Wam, że pierwszy raz będę zaglądał do takiego urządzenia. Jest to przecinarka spalinowa. W zależności od zastosowania tarczy tnącej jest to właśnie przecinarka do metalu. Możemy tutaj założyć tarczę diamentową, przecinać różne materiały budowlane, takie jak krawężniki, płyty, pustaki, chodniki, betony. Więc naprawdę to jest porządny sprzęt w budowlance stosowany. Myślę, że nie jeden pracownik właśnie na budowie, przy kostce brukowej, przy budowaniu dróg używał takiego właśnie urządzenia. Majster, to co się w nim zepsuło? W sumie powiem Wam, że ciężko strasznie odpala. Nie pracuje to równo. Silnik nie pracuje równo. Musimy zrobić taki solidny przegląd tego urządzenia, tak żeby na wiosnę wystartował już na pełnej mocy i nie było problemów z odpaleniem. Więc jest to stary, poczciwy model Stihla TS400. Jest on z 2005 roku, więc ma już swoje lata. Prawdopodobnie jest problem z tym tutaj dekompresatorem, ponieważ luźno to działa. Musimy to sprawdzić. Może jest faktycznie problem z odpaleniem przez to. Jednak wiadomo, musimy posprawdzać tutaj filtry, przeczyścić prawdopodobnie gaźnik, sprawdzić tutaj naciąg tego pasa klinowego. Prawdopodobnie jest tutaj pas zębaty, gumowy, taki stosowany jak w rozrządzie, w samochodzie, w samochodach. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Hoke. Ciekawe, jak to się czyta.
Maszyna niemiecka, sprawdzimy sobie, jak to się wymawia.
Chuck.
Chuck, rzeczownik, zawór powietrzny gaźnika.
Przełącznik, że tak powiem, rozruchowy 1.0 do włączania i wyłączania sprzętu. Z tyłu znajduje się filtr. Może popatrzmy sobie do tego filtra, jak to w ogóle wygląda ten filtr. Z tego, co czytałem i orientowałem się w internecie, powinien być tutaj zestaw filtrów, czyli może być nawet ich kilka.
Więc znalazłem kilka informacji na temat naszej przecinarki do betonu i stali Stihl. Jest to właśnie przecinarka spalinowa, poręczna i mocna. W zależności od zastosowanej tarczy właśnie tnie asfalt bądź różne stopy metali. Posiada ten zawór, czyli odprężnik, trzystopniowy system filtrów o długiej żywotności. No tutaj muszę przyznać, że jest to bardzo dobra żywotność tych filtrów, bo pracuje ta maszyna w trudnych warunkach. Dane techniczne, pojemność skokowa 64,1, moc w koniach mechanicznych jest to 4,4 konia mechanicznego, ciężar bez tarcz, czyli z tarczą i pewnie z paliwem będzie 10 kg, więc nie takie to lekkie, wam powiem. Tarcza 300, 350, głębokość cięcia 100-125 mm, czyli takie podstawowe informacje. Wiemy więc, z czym mamy już do czynienia. Idziemy dalej.
O, tutaj mamy jeden taki gąbkowy. Tutaj mamy, o, ciężko to nie chce wyjść. Tu mamy kolejny, ale powiem wam, że tutaj chyba nikt za bardzo nie zaglądał. Więc należy to wszystko wyczyścić, przeglądnąć, rozkręcić. Będziemy patrzeć, czemu to nie chce odpalać. Proszę popatrzeć, w jakich warunkach pracował gaźnik. No jest tego sporo. Trzeba to wszystko wyczyścić. Mamy tutaj na pewno to wszystko to nieciekawie wygląda, wam powiem. No ale to tylko brud, więc damy sobie radę.
Może sprawdzimy sobie iskrę, czy jest, ale powinna być. Nie wiem, czy to będzie widać, może powiększymy. Jakaś mała iskra jest, więc tutaj nasz moduł, bądź cewkomoduł, cewka jest w porządku. No nic, idziemy dalej. Kurde, jakby człowiek wiedział, że to tyle roboty będzie, to by w ogóle tego nie brał. Niby miałem tylko przeczyścić świecę i z grubsza, a tutaj się tak naprawdę gruba akcja szykuje.
No, ziemi tutaj dosyć sporo wychodzi i zaschniętego kurzu, no więc chyba nikt nie serwisował tej przecinarki dłuższy czas. No ale damy radę. Musimy dać radę. No bo kto jak nie my. Więc mamy maszynę przemytą z grubsza. Teraz weźmiemy się za odkręcenie tutaj tego filtra powietrza. Do naszego tutaj wydechu zaglądniemy. Może go troszkę przeczyścimy. Nie wiem, czy to da się odkręcić. No zobaczymy. Gaźnik teraz wygląda jak nowy. <laughs> No może trochę przesadziłem jak nowy, ale już po wyczyszczeniu takim wstępnym widać, że to gaźnik. Więc bierzemy się do roboty. Więc gaźnik wyciągnięty. Pójdzie oczywiście tutaj do czyszczenia. Sprawdzimy w środku zaworki, membrany. Wiadomo, wyczyścimy go z każdej strony, bo to był tak wyczyszczone wszystko z grubsza. Tutaj znalazłem według mnie kolejną usterkę. Już ten wężyk od paliwa jest sparciały. No, nie wiadomo, czy on już nie ciekł. Może właśnie nie było dostarczane paliwo do gaźnika, bo ten wężyk nie spełniał swojego zadania. Ma naprawdę głębokie pęknięcia.
Teraz, gdy mamy wyciągnięty gaźnik, warto jest zaglądnąć tutaj właśnie do tego, że tak powiem, do lotu i sprawdzić stan tak organoleptycznie, ten stan tłoka i gładzi cylindra, ewentualnie jeśli można to zobaczyć, nie wiem, może włączę lampę, więc przyglądnijmy się, zobaczymy tutaj tłok, może trochę obróćmy. O, tutaj widać z tyłu gładź cylindra. Teraz idzie tłok. Idzie jeden pierścionek i drugi pierścionek. I tu już mamy dolny martwy punkt. Idzie do góry. No tłok nawet nie jest porysowany, więc widzimy. Musimy sobie zatkać ten tutaj, ten otwór, ten dolot, żeby nam tutaj nic nie wpadło podczas tego czyszczenia. Więc mamy tutaj mały problem ze śrubą w tłumiku. Ciężko ją odkręcić. Wiadomo, takie śruby w tłumiku pracują z różnymi temperaturami. Tłumik się nagrzewa do kilkaset stopni. Właśnie tu jest taka śruba, no dwie udało się odkręcić, a z jedną niestety się męczę nawet. Tutaj mój zestaw bitów od Neo troszkę poległ. No proszę popatrzeć, zostało to wykrzywione. Musiałem próbować, co tutaj, że tak powiem, włożyć w to gniazdo, żeby to zakręcić. No niestety jest mocno łeb śruby skorodowany. No i ciężko to odkręcić. Więc na chwilę obecną zapuściłem to pewnym preparatem. Odczekam, jak nie, to będziemy kombinować. Tutaj te elementy idą do czyszczenia. Oczyścimy sobie je z grubsza z tego błota, bo nie będziemy zakładać przecież takiego brudnego. Gaźnik już tu taki gaźnik pójdzie do wyczyszczenia w pojemniczku, a następnie tutaj jeszcze sobie coś obczyścimy. Wiadomo, nie będziemy czyścić tego do ostatniego ziarka, bo to wszystko na wystawę nie idzie, tylko do pracy. Wiosna zbliża się dużymi krokami. Praca na budowie ruszy pełną parą. Musi być sprzęt gotowy. No nic. Bierzemy się za czyszczenie.
Więc gaźnik rozkręcony, przemyty, przedmuchany do ponownego skręcenia. Te osłony plastiki oczyszczone zostały z błota, z piachu, więc myślę, że można już je zakładać. Jednak mam tutaj problem z jedną śrubą tutaj w tym wydechu. Jest na tyle skorodowana, że nie idzie jej odkręcić, no i trzeba sobie jakoś poradzić. Tutaj zestaw bitów z Neo Tools niestety uszkodziłem. Widać, że powyginały się te bity, ale użyłem niewłaściwego bita do gniazda. No ale czasem tak jest, jak gniazdo wyrobione, to się szuka różnych opcji. Tutaj nasz korpus wyczyszczony. Możemy pomału składać do niego elementy. Śruby tutaj nasączone w odpowiednim płynie, czyli w nafcie. Ubolewam jeszcze nad tym wydechem, ale ciężko go odkręcić. Nie chcę tutaj pozrywać gwintów, bo to nie o to chodzi. Mógłbym ten tłumik w sumie wyczyścić i przemalować jakąś specjalną farbą wysokotemperaturową, ale myślę, że nie będziemy się z tym bawić, że w sumie ten tłumik na oko nie jest dziurawy, będzie to dobrze pracowało. Tak jak mówiłem wcześniej, ta maszyna nie idzie na wystawę, tylko do ciężkiej pracy, w ciężkich warunkach, więc głównie tutaj się skupimy na gaźniku, na tym dolocie powietrza. Wymienimy sobie ten wężyk.
Myślę, że tutaj fajnie wszystko wyczyszczone. Czekamy na paczkę z częściami. Myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy unboxing nowych części oraz wszystko poskładamy w całość, odpalimy, potestujemy, więc na dzień dzisiejszy to będzie tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, na razie, cześć.